Witaj! W tym filmie odkryjesz, jakie korzyści płyną z ukończenia kursu Przyciągnij pieniądze z Kenem Hondą. Zrozumienie relacji z pieniędzmi to kluczowy element. Kurs pomoże zmienić podejście do finansów, aby przyciągać obfitość. Szczęśliwe pieniądze to kolejny temat. Nauka przyciągania pieniędzy, które przynoszą radość, zarówno w zarabianiu, jak i wydawaniu, zmieni życie. Emocjonalna równowaga jest niezbędna. Wzmocnienie Money EQ pozwoli lepiej zarządzać emocjami i finansami. Zwiększenie dochodów to cel, który można osiągnąć. Przełamanie negatywnych przekonań o pieniądzach stworzy przestrzeń na większy przepływ finansowy. Osiągnięcie finansowej wolności to marzenie wielu. Kurs dostarcza narzędzi do budowania stabilności finansowej i życia bez stresu o pieniądze. Kurs Przyciągnij pieniądze jest idealny dla osób szukających finansowej równowagi. Jeśli chcesz zmienić podejście do pieniędzy i przyciągać obfitość, to jest to dla ciebie. Dla ludzi pragnących zbudować zdrową relację z finansami, kurs pomoże przezwyciężyć blokady związane z pieniędzmi i zacząć zarabiać z radością. Osoby dążące do wolności finansowej znajdą tu cenne wskazówki. Kurs nauczy, jak stworzyć stabilność finansową, niezależność i poczucie bezpieczeństwa. Przedsiębiorcy i freelancerzy również skorzystają. Kurs pomoże przyciągnąć więcej zysków w harmonijny sposób. Każdy, kto pragnie większej obfitości i sukcesu w życiu osobistym i zawodowym, znajdzie tu coś dla siebie. Kurs Przyciągnij pieniądze z Kenem Hondą to krok w stronę lepszego życia. Pieniądze mogą być źródłem szczęścia i pozytywnej energii. Nie czekaj! Zainwestuj w siebie i przyciągnij obfitość już dziś.